Witam Cię serdecznie z tej strony Maciej Matyja z kanału Matma z Pasją, gdzie od lat pomagam maturzystom zdać maturę. W naszym zadaniu mamy znaleźć wartość parametru m, dla którego równanie kwadratowe ma dwa różne pierwiastki ujemne. I teraz w jaki sposób się w ogóle zabrać za to zadanie? Na samym początku musimy sobie znaleźć wszystkie warunki, które powodują, że właśnie będą dwa różne pierwiastki ujemne. I teraz tak, na początku podkreślimy sobie to na czerwono, że mają być dwa różne pierwiastki. Ok. Czyli po pierwsze a nie może być zerem. Dlaczego a nie może być zerem? Ponieważ gdyby a było równe zerem, no to znika x kwadrat. Jeżeli znika x kwadrat, to nasze równanie jest co najwyżej równaniem liniowym. A równanie liniowe nigdy nie ma dwóch rozwiązań, dlatego też a nie może być zerem. Ale oprócz tego, skoro to mają być dwa różne pierwiastki, to delta musi być większa od zera, żeby istniało x jeden i x dwa, czyli właśnie nasze pierwiastki równania. Następny warunek, czy też następne warunki znajdziemy sobie tu, że te rozwiązania mają być ujemne. Skoro te rozwiązania mają być ujemne, to jeżeli weźmiemy sobie x jeden i x dwa i je dodamy, czyli będzie x jeden plus x dwa, no to jak dodamy dwie liczby ujemne, to otrzymujemy liczbę ujemną. Ale oprócz tego, jak pomnożymy sobie x jeden razy x dwa, to jak pomnożymy dwie liczby ujemne, to otrzymujemy liczbę większą od zera. I to są nasze cztery warunki, które musimy sobie sprawdzić. Z każdego warunku wyjdzie nam jakieś m i później wziąć oczywiście część wspólną, ponieważ te wszystkie cztery warunki muszą być spełnione. Weźmiemy sobie teraz to tylko, przeniesiemy tu na górę, no i zabieramy się za rozwiązanie tych warunków. Pierwszy warunek jest bardzo prosty do sprawdzenia, ponieważ nasze a, skoro ma być różne od zera, a a jest dwa minus m, to wystarczy napisać dwa minus m jest różne od zera. Dodamy sobie m, czyli dwa jest różne od m. Czyli wiemy, że m na pewno nie może być dwójeczką. Bo wtedy, jak powiedziałem, znika x kwadrat. Jest. No to teraz delta. Delta jest równa b kwadrat minus cztery a c. B to jest trzy minus m. To ma być podniesione do kwadratu. Minus cztery razy a dwa minus m razy c jedyneczka. No to tu jest wzór skróconego mnożenia dziewięć minus sześć m plus m kwadrat. Minus cztery razy dwa razy jeden to jest minus osiem. Minus cztery razy minus m to jest plus cztery m razy jeden to jest plus cztery m. Czyli otrzymujemy m kwadrat Minus sześć m plus cztery m to jest minus dwa m oraz dziewięć minus osiem to jest jeden. I teraz to jest nasza delta. To może to sobie o, dopiszmy. I my mamy wiedzieć, że to jest większe od zera. Ok, czyli m kwadrat minus dwa m plus jeden ma być większe od zera. Jak dobrze się przyjrzycie, po lewej stronie jest wzór skróconego mnożenia. M minus jeden do kwadratu. Tak? No bo to jest a minus b do kwadratu, to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Po lewej stronie jest wyrażenie nieujemne, czyli ono zawsze jest większe od zera, ale czasami też jest równe zero. Ale my chcemy, żeby ono było tylko większe od zera. To znaczy, że z tego wynika, że m minus jeden no nie może być zerem, bo my nie chcemy, żeby to było większe bądź równe, tylko chcemy, żeby to było tylko większe. Czyli m nie może być jedynką. I to nam wyszło właśnie z warunku na delta. I znowu weźmiemy to sobie, przeniesiemy, może najpierw pomniejszymy troszkę. Jest. Zostały nam dwa warunki. Fioletowy i zielony. Zaczynamy od fioletowego. X jeden plus x dwa i oczywiście x jeden razy x dwa to są standardowe wzory Vieta, tak? x jeden plus x dwa to było minus b przez a, czyli minus b to będzie trzy minus m ze zmienionymi znakami, czyli od razu napiszę sobie minus trzy plus m przez a, czyli dwa minus m. I to ma być mniejsze od zera. Pamiętajcie o tym, że przy nierównościach nie mnożymy przez sam mianownik, żeby się pozbyć ułamków, ale mnożymy przez kwadrat mianownika, czyli przez dwa minus m do kwadratu. Z tej prostej przyczyny, że teraz wiemy, że to jest wyrażenie nieujemne. Nawet nie jest zerem tak naprawdę, bo m nie może być dwójką, więc jest wyrażeniem dodatnim. Więc wiemy, że znak nierówności nam się nie zmieni. Otrzymujemy minus trzy plus m razy dwa minus m jest mniejsze od zera. Czemu tak? No ponieważ ten kwadrat się skasuje z dwa minus m i zostaje po prostu dwa minus m. Jakby nie było, to jest funkcja kwadratowa w postaci iloczynowej. Kiedy to wyrażenie po lewej stronie się zeruje? Tutaj, jeżeli m równa się trzy, a tutaj, jeżeli m równa się dwa. No to teraz pasuje narysować sobie tą parabolę. Miejsca zerowe to jest dwa oraz trzy. Pytanie, czy ta parabola ma ramiona w górę czy w dół? No jest plus m razy minus m, czyli jest minus m kwadrat, więc tym razem ramiona są w dół I my szukamy mniejszych od zera. Tu są wartości ujemne, tu są wartości dodatnie, tu są wartości ujemne. Więc możemy śmiało napisać, że m należy od minus nieskończoności do dwa, w sumie od trzy do plus nieskończoności. No i został nam warunek zielony. Warunek zielony, ja sobie to może troszkę odgrodzę, to jest x jeden razy x dwa. x jeden razy x dwa to jest c przez a. C to jest jedynka, natomiast a to jest dwa minus m. I to ma być większe od zera. Albo możemy sobie to znowu pomnożyć przez dwa minus m do kwadratu, albo zauważyć, że licznik jest dodatni, czyli żeby cały ułamek był większy od zera, to mianownik też musi być dodatni, czyli z tego wynika, że dwa minus m musi być też większe od zera. Odejmiemy dwójkę, minus m jest większe od minus dwóch i pomnożymy przez minus jeden, a więc m jest mniejsze, zmieniamy znak, bo mnożymy przez liczbę ujemną od dwójeczki. Zaznaczymy sobie to na osi, dwójeczka w lewo, to jest nasz przedział i tu jest puste kółeczko, ponieważ jest mniejsze od dwóch i możemy napisać, że m należy od minus nieskończoności do dwa. Na koniec zostało nam do zabrania oczywiście wszystkie cztery warunki, czyli rysujemy sobie oś i na początek zaznaczamy czerwony warunek, że m nie może być dwójką, czyli zaznaczam sobie dwójeczkę, no i ją oczywiście wyrzucam. Teraz warunek niebieski, że delta miała być większa od zera. Wyszło nam, że m nie może być jedynką, czyli zaznaczam sobie jedynkę, no i ją wyrzucam. Dalej, warunek fioletowy, że x jeden plus x dwa jest mniejszy od zera. Wyszło nam od minus nieskończoności do dwa oraz od trójeczki do plus nieskończoności. Jest. I warunek zielony od minus nieskończoności do dwa i też puste kółko. Przy tych fioletowych też pasowałoby te kółka porysować. Jakby coś. No i teraz trzeba napisać odpowiedź. Odpowiedź to jest ten przedział zielono-fioletowy, czyli od minus nieskończoności do dwa. Czyli piszemy, że m należy od minus nieskończoności do dwa, ale zauważmy, że jeszcze jedynka jest wyrzucona. Czyli z wyrzuceniem jedynki, że jedynką nie może być. I to kończy nasze zadanie. Cześć!